Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkie osoby spod znaku Barana i zapraszam Was, moi drodzy, do czytania dla Was na październik. Jak się pokazuje ten czas w ogólnych energiach dla Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. O tym będzie mowa, o relacjach miłosnych, związkowych, rodzinnych, finansowych i zawodowych sytuacjach. Opowie nam również druga talia. Tutaj będą dodatkowe karty, oprócz tego, co na początku i co ogólnie, a na sam koniec jedna karta z przesłań anielskich będzie, jak zawsze, dla Was jako rada. Zanim przejdę do czytania, dziękuję za wsparcie przez YouTube i przez Buy Coffee. Jeżeli ktoś chce y, pomóc w rozwoju mojego kanału w ten sposób, może zajrzeć do informacji, które są w opisie pod filmem. Zapraszam Was również na czytania indywidualne i wtedy proszę kontaktować się przez moją stronę internetową w w w kropka spotkania z tarotem kropka p l. Życzę wszystkim udanego miesiąca i zobaczmy, co się tutaj dla Was szykuje. Początek miesiąca mamy pokazaną przede wszystkim pracę. No, może być też osoba, pod której jesteście wpływem, to jest rycerz monet, czyli może być to koziorożec, panna albo byk, albo osoba o takich cechach charakteru, tak? Czasami to niekoniecznie musi wynikać z tego słonecznego znaku zodiaku, może wynikać też ze znaku księżycowego ascendentu. Ktoś się tutaj może w tych cechach pokazywać. W każdym razie rycerz monet jest pracowity, rozsądny, lojalny. No i Wy możecie być pokazani w tej energii z początkiem miesiąca, że zależy Wam na pracy, że Wasza praca jest systematyczna, że odpowiedzialnie do niej podchodzicie, że codziennie coś tutaj sobie robicie, bo rycerz monet nie symbolizuje nam jakichś bardzo dużych dochodów, wielkich zysków, ale pracę systematyczną, która daje stały dochód i bezpieczeństwo finansowe, materialne. Ale do tego rycerza jest pokazana siódemka pucharów, która już trochę rozprasza to, bo można by tu widzieć życzeniowe mocno przez siódemkę podejście do swoich finansów czy do swojej pracy. W siódemce wszystko się rozpływa, wszystko jest takie mało określone, niewyraźnie widoczne. Czasami może u kogoś oznaczać wiele możliwości, o których sobie myśli, czyli ja mogę zarabiać na tym, mogę na tym, mogę na tym, to jest fajne, tutaj by się można było rozwinąć i tu, ale w sumie to nad niczym konkretnym się nie skupiam i raczej to jest takie bujanie sobie w obłokach, marzenie sobie o czymś, A faktycznie nie ma tutaj realizacji, pozostaje to w sferze emocji i odczuć Waszych. No konkretniejszą energią jest rycerz monet, więc jeżeli faktycznie jest taka sytuacja z początkiem miesiąca, że ktoś rozważa jakieś możliwości, to yy, mając te karty powinien się skupić na tym, co jest najbardziej mm, realne, co ma jakieś podstawy finansowe albo po prostu na ile masz środków. To musi być oparte nie na wyobrażeniu, nie na marzeniu, tylko na rozsądku i realnym podejściu. No bo jeżeli nie, jeżeli nie, to karta wyzwania pokazuje nam, że nie ma z tej pracy, którą macie na początku miesiąca, takiego zysku, wynagrodzenia, jakiego byście sobie życzyli. Czyli tutaj jest brak, nie ma równowagi w dawaniu i przyjmowaniu. Zrobione, a nie zapłacone, prawda? Może i zapłacone, ale nie tyle, ile trzeba. Tak można by to widzieć, że potrzebujecie więcej. Albo też można widzieć, jeżeli nie ma równowagi finansowej, to nie otrzyma ktoś na przykład jakiejś pomocy. Albo jest tu pokazana również cesarzowa, która może mówić o tym, że jeżeli ktoś liczy na pomoc jak, od jakiejś kobiety, wsparcie finansowe albo właśnie zapłatę, no cesarzowa to może być e, kobieta o silnej pozycji biznesowej, albo jakaś kobieta w rodzinie, może być żona, albo na przykład szefowa. Cesarzowa też często pokazuje osoby, które związane są z hotelarstwem, z gastronomią. No i tak, od takiej kobiety można by powiedzieć, że nie ma wsparcia finansowego i nie ma uczciwego takiego rozliczenia się. Za to jest, <laughs> za to jest miła współpraca z Królową Kielichów. To jest Królowa Kielichów, Wam osoba życzliwa. Wy działacie w taki sposób, że y, robicie na przykład wspólnie coś z kimś, jesteście przez inne osoby doceniani, realizujecie, działacie, żeby osiągnąć swoje cele. W szóstce buław ja właściwie y, mam sukcesy i te sukcesy są moją zasługą, ale także inne osoby mi w tym mocno pomagają. Grupa mnie docenia. I to jest tutaj pokazane jako Wasza postawa. Grupa Was docenia, docenia, wspiera. No i właściwie w szóstce buław widzimy zwycięzców. Może być w szóstce buław pokazana osoba, która jest liderem i wtedy Wy byście byli na tej pozycji pokazani.
W Waszych myślach są pokazane decyzje, wybory i ograniczające przekonania, które Wam to utrudniają. Na razie, jeżeli trzymamy się tych tematów finansowych, dlatego że w finansowej energii zaczyna się dla Was ten miesiąc właśnie w Rycerzu Denarów. Początek, połowa miesiąca jest pokazana dla Waszego znaku jako nowe miejsca, na przykład pracy, nowe zajęcia, zmiany, w które trzeba się wdrażać ze względu na to, że to są właśnie, tak jak mówię, coś nowego. Praktyka, nauka, przedsięwzięcie, którego jest początek, ale tak, albo ono jest ukryte, albo je trzymacie w tajemnicy, albo macie jakieś mylne wyobrażenie na temat tego właśnie swojego działania. Można też mówić, że mm, możecie mieć jakieś pe- pewne, możecie mieć obawy w związku z tymi nowymi swoimi przedsięwzięciami. Wasz punkt widzenia pokazany jest w piątce monet, to jest zerwanie na przykład jakiejś relacji, a tutaj bardziej jest pokazane współpracy. Może być pokazana w piątce nieustępliwość, taka dosyć bojowe nastawienie, bojowa postawa i to dotyczy właśnie współpracy z kimś, więc tak naprawdę tutaj widać, że decyzje wasze polegają między innymi chyba na tym, żeby po pierwsze odzyskać pieniądze, które może zainwestowaliście w interesy z osobami, które nie były wobec was szczere. Te osoby, jeżeli one z zewnątrz występują, to pokazane są jakby zawieszały z wami współpracę. Wszystko, co płynie z zewnątrz, jest nierealizowane, czyli jeżeli ktoś liczy na jakieś partnerstwo, na jakieś współpracę, na kontynuację, to, to się nie realizuje. I też można powiedzieć, że zwieńczeniem całego miesiąca jest karta świata. Jest to zwieńczenie faktycznie pokazane w świecie i można by widzieć um, sukcesy, ale tak faktycznie to jest to pokazane jakby zatrzymanie współpracy jakiejś, no dawało już wynik, po prostu było efektem, czyli po prostu widać tutaj, że na koniec miesiąca się coś nie realizuje i to jest informacja taka właśnie, nic więcej. Się po prostu nie realizuje, czyli coś, co miało iść do przodu, coś, co miało się rozwijać, coś, co mogło być nową inicjatywą, się nie realizuje i to już jest jakby wystarczający sygnał na to, żeby podejmować tutaj w tym zakresie decyzję.
Mogą być opóźnienia zakończenia spraw, prawda? Mogą być również opóźnienia. No ale to jest taki jeden wątek, na przykład jeżeli by to było związane na przykład z pracą, czy ze zwrotem inwesty- z inwestycji, czy z oczekiwaniem na, na jakieś pieniądze, czy pracę, no to właśnie jest to pokazane, że to się wszystko zatrzymuje i jest przekładane na kiedy indziej, na później. No ale hmm, nie tylko takie są sytuacje, prawda? Można również w karcie świata z wisielcem widzieć na koniec miesiąca, że ktoś wyjeżdża i ktoś odpoczywa, tak? I dlatego się na przykład inne jego rzeczy nie realizują, więc <laughs> nie chcę powiedzieć, że tarot jest czasami przebiegły taki, tylko nasze wyobrażenie sytuacji może być dosyć ograniczone. A i to właśnie, że czegoś nie dopinamy, może wynikać z tego, że akurat wtedy zapina, zaplanowaliśmy sobie wakacje. Więc jeżeli chodzi o ten miesiąc, nie dopniemy, tak? Bo robimy coś innego, ale to nie znaczy, że to jest jakaś dla nas mm, sytuacja, której byśmy sobie nie życzyli, prawda? Zobaczmy oddzielnie, co się pokazuje, żeby rozstrzygnąć trochę w tematach miłość, uczucia, relacje, związki, rodzina, finanse, praca. Wygląda, że macie w październiku nowe pomysły związane z pracą. Macie tutaj silne wsparcie od na przykład bliskiej osoby, od bliskiej kobiety. Może być rak ryby albo skorpion, osoba spod takiego znaku. No ale jeżeli chodzi o relacje i uczucia, to może być na przykład pokazane z początkiem miesiąca, że ktoś się zakochuje w rycerzu monet. Ale ten rycerz monet niekoniecznie się musi zakochiwać w nim. No właśnie. No i mamy tutaj pokazane, jeżeli chodzi o wasze uczucia i relacje, to macie asa kielichów, który jak najbardziej mówi o tym, że można, ktoś może, albo wy na kogoś zwrócicie uwagę. To jest ktoś, z kim jest kontakt intensywny bardzo, może ktoś właśnie jest taki otwarty na relację z Wami, ale pustelnik jako trzecia karta pokazuje, że tutaj albo tracicie Wy ochotę, zainteresowanie tą relacją, albo to jest relacja jakaś z oddali, na odległość bardzo mocną. No i patrząc na te karty tutaj, powiedzmy, że są pokazane tutaj decyzje, może ktoś jest nie do końca taką osobą, która powinna lub może się angażować w relację z Wami, bo już ma jakąś relację na przykład, prawda? No i stąd mogą wynikać te karty tutaj pokazane wisielca, który nam po prostu wprowadza sytuację trochę patową do tego, w takim sensie, że nic się nie dzieje, niczego nie można przyspieszyć. Więc jeżeli nowa relacja, jeżeli relacja w nowym miejscu, no to jest ona okryta, powiedzmy, tajemnicą, niejasna jest, nie jest nic wprost. No i prawdopodobnie z końcem października to wszystko się pozamyka i w taki sposób zrealizuje, że nie będzie z kimś kontaktu, jeżeli to kogoś dotyczy. A zobaczmy, rodzina. W rodzinie jest wisielec pokazany właśnie on i król kielichów, może być rak, ryby, skorpion i król, była wasza energia baran, albo kto jeszcze, lew lub strzelec. No to mamy tutaj takie, powiedzmy, zawieszone relacje z tymi osobami. No właśnie, i też znowu nie myślcie sobie, że to oznaczać może, zresztą ja nie mówię, jak kto ma myśleć, bo każdy ma jakieś e, takie impulsy, przebłyski myśli, e, taki rezonans jakiś, który mu nasuwa pewne przypuszczenia lub e, pewną wizualizację związaną z tym rozkładem. No ale właśnie, jeżeli widzimy dwóch króli, to mamy tutaj, powiedzmy, mężczyzn pokazanych z rodziny, znaki zodiaku wymieniłam, no i kontakt zatrzymany ze względu na to na przykład, że ktoś wyjeżdża gdzieś, że ktoś się gdzieś oddala i kontaktu nie ma i rodzina czeka, a kontaktu baran na przykład z tą rodziną nie ma. Na koniec to by było widać miesiąca.
A finansowo, moi kochani, finansowo dziesiątka buław, król mieczy. No właśnie, i mamy tutaj jednak takie przemęczenie materiału pokazane. Dziesiątka buław mówi nam, że nie ma już co robić, czy przykładać się do zarabiania na przykład, bo już lepszych efektów niż są nie będzie. Czyli w dziesiątce buław my zakończamy swoje działania, czyli będziemy zakończać zarabianie, zakończamy umowy jakieś, zakończamy współpracę z królem mieczy na przykład. No i wysyłamy jakby informacje tego dotyczące, tak? Praca, praca, rycerz monet, no kapłanka, widzicie, no więc te karty jednak tutaj coś pokazują podobnego. Czyli finansowo, no to nie można chyba mówić o poprawie finansowej, jeżeli się umowy zamykają, a być może wynagrodzenie z tych umów, czy za tą pracę wykonaną nie jest jeszcze wypłacone w październiku, może będzie wypłacone w listopadzie, prawda? Ale już tutaj ta karta tutaj nam mówiła, że no to nie ten czas. My oczywiście nie traktujemy miesięcy tak bardzo co do dnia, no ale przyjmujemy powiedzmy ten mniej więcej czas. I widać, że było dużo pracy, dokumenty wszystkie są pozałatwiane, sfinalizowane, a na pieniądze trzeba będzie poczekać albo na awans, albo na sukces, no wszystko, co się z tym wiąże, może być tak pokazane. Wasza praca, to mamy tak, praca, praca jest praca w rycerzu, tak? Kapłanka mówi o działaniu w dwie osoby, czasami może mówić o jakichś spółkach, czasami może mówić o tym, że jedno źródło dochodu, czyli jedna praca jest oficjalna, a druga jest na przykład prowadzona w domu albo ukryta, albo mm, taka wymagająca natchnienia i wymagająca czasu, weny wymagająca. O, tu może być taka praca, która właśnie czegoś takiego wymaga, może i natchnienia wymaga, może ktoś ma taką pracę artystyczną. Może być też pokazana po prostu jakaś ukryta współpraca z kimś, która jest po prostu nieoficjalna, tak można powiedzieć. Czwórka buław na pracy to właśnie mówi przerwa w pracy. Może nie za długa, ale jest ta przerwa, kilka dni sobie daje na to, żeby odsapnąć, a później wziąć znowu ster w swoje ręce. Więc czwórka buław tutaj może pokazywać spotkanie integracyjne, na przykład w pracy, podsumowanie jakichś sukcesów w pracy, imprezy takie różne okolicznościowo-zawodowe, jak ktoś ma, albo właśnie Na chwilę składam zbroję. <laughs> Tak, tak to widzę, moi drodzy. Jak Wy się z tym czujecie? Proszę koniecznie napisać w komentarzu, jak Wy się w tym czujecie. Wrócić sobie do czytania bardzo jest warto w połowie miesiąca na przykład, lub kiedy kto czuje, żeby lepiej rozpoznać tę energię, żeby lepiej wiedzieć, o co chodzi. No i na koniec chcemy zobaczyć, co się pokazuje dla Waszego znaku jako rada na październik. Rada na październik dla barana. Czego pragniesz? Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swych marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Jak ładnie, prawda? Super, wspaniałego miesiąca Wam życzę, moi kochani, i zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.